Która grupa krwi jest najrzadsza? To zależy od tego, w jakiej części kuli ziemskiej i jakiej rasy dotyczy to pytanie. Rdzenni Indianie Ameryki Południowej mają tylko grupę 0, nie posiadają innych grup. Najstarszą grupą krwi jest właśnie grupa 0. W dzisiejszych czasach większość ludzi posiada tę grupę krwi. Około 20 tysięcy lat przed naszą erą w wyniku mutacji genów kodujących cząsteczki powierzchniowe wykształciła się grupa krwi A. Stała się ona powszechna w Europie i w krajach skandynawskich. 10 tysięcy lat później na skutek mutacji genetycznych łączących się ludzi wędrujących z gorących klimatów do bardziej łagodnych powstała grupa krwi B. Najmłodszą grupą i najrzadszą jest grupa krwi AB. Stosunkowo niedawno grupy krwi A i B w wielkim uproszczeniu zmieszały się, by stworzyć osobną kategorię, grupę AB. Grupa krwi RH- pojawiła się jako mutacja w Europie około 25-35 tysięcy lat temu. W dzisiejszych czasach spośród wszystkich typów krwi u ludzi na świecie najczęściej spotykana grupa krwi 0. Jest to uniwersalna grupa krwi. Obecnie układ krwi RH- ma około 16% Europejczyków, a w Chinach krew RH- ma tylko około 0,07% ludzi. Częstość występowania w Polsce antygenu D układu RH, czyli RH+, stanowi 85%, a RH- stanowi około 15%. Diagram pokazuje częstotliwość występowania w Polsce grup krwi w układach AB0 oraz RH. Jak widzimy, w Polsce najrzadszą grupą krwi jest AB RH-. Ale bardzo rzadka grupa krwi nie znaczy wcale, że mamy czegoś się obawiać, bo dawcą może być prawie każdy. Gorzej mają ludzie z grupą krwi 0RH-, bo nie jest to najrzadziej występująca grupa krwi, ale w razie potrzeby osoba z tą grupą może przyjąć tylko krew 0RH-. Dlatego panuje mylne przekonanie, że to właśnie ta grupa krwi jest rzadka. A jak już wiemy, najrzadszą grupą krwi w Polsce jest AB Rh-.